O, dzień dobry.
Nie będziemy przebierać w Zaczerniu. Jesteście pierwsza klasa gimnazjum szkoły w Zaczerniu. Wraz z wychowawczynią, tak, panią Danutą Pożarską. Ja nazywam się Wanda Kosior, tam jest pan Tadeusz Dynia. My jesteśmy członkami Towarzystwa Przyjaciół Zaczernia. To towarzystwo opiekuje się społecznie tym muzeum. Dwa zdania tylko powiem o historii Zaczernia. Myślę, że wiecie, od czego się nazwa Zaczernie jest. Wiecie, od czego nazwa Zaczernie?
Za rzeką Czarną.
Od rzeki Czarnej, tak. Bo pierwsze domy Zaczernia były budowane, patrząc od strony Rzeszowa, za Czarną. Było za Cyrnie, dawniej się mówiło, za Cyrnie. Pierwsza wzmianka o Zaczerniu jest z 1439 roku, udokumentowane już to jest powstanie parafii w Zaczerniu, 1439 rok. Uposażenie kościoła parafialnego, czyli wieś musiała już istnieć wcześniej, jeżeli już w tym roku parafia istniała. W każdym domu waszym jest taka książka Zaczernie dawniej a dziś. Tu jest cała historia Zaczernia. Jeżeli ktoś nie ma, to może się zaopatrzyć u nas w muzeum, bo warto to mieć, bo tu naprawdę jest historia Zaczernia. Teraz króciutka historia muzeum. Jak powstało nasze muzeum? Organizatorem muzeum był Stanisław Rząsa, działacz społeczny, który od młodych lat zbierał wszystkie te przedmioty, które się tutaj znajdują. Przechowywał to w swoim domu, a w 1969 roku otworzył Izbę Pamięci w budynku Gromadzkiej Rady Narodowej, tam gdzie obecnie jest Ośrodek Zdrowia. Ale ponieważ tam pomieszczenia były małe, więc tutaj na strychu w Domu Kultury zaadoptowano pół strychu, dotąd było pół strychu zaadoptowano na muzeum. I w 1973 roku wszystkie te eksponaty zostały tutaj przeniesione i tutaj była Izba Pamięci. A od 1981 roku, kiedy powstało Towarzystwo Przyjaciół Zaczernia, Stanisław Grząsa przekazał wszystkie te przedmioty dla towarzystwa i od tego czasu towarzystwo opiekuje się muzeum. Teraz przejdziemy już właśnie do zwiedzania muzeum. Więc tu na tej ścianie mamy pokazane twórczość Czesława Smykały. Tu mamy twórców ludowych Zaczernia. No właśnie Czesław Smykała jeszcze żyjący. Jeszcze żyje Czesław Smykała, ale no, jego obrazy wszystkie się tutaj znajdują z powrotem. W tym pomieszczeniu mamy tutaj bardzo ciekawy eksponat. Drzwi otworzymy i zobaczymy. Mechanizm zegara, tego, który tam bije, który jest na wieży. To jest zegar wieżowy. To jest mechanizm tego zegara. W tej chwili jest elektronicznie jest napędzany. A to było na starej szkole. Taki był duży, duży mechanizm zegara. Dymne. Nie miały kominów, nie miały pieców. Paliło się ognisko na środku izby. Tak były ogrzewane mieszkania. I takie właśnie były, to jest makieta takiej chaty, w jakich ludzie żyli. Od strony południowej była jedna izba, w której mieszkali ludzie. W środku była sień, a po drugiej stronie obora, zwierzęta. Jak w zimie było bardzo zimno, to otwierano z obory drzwi do izby, żeby się nagrzała izba. Czy my sobie wyobrażamy w tej chwili, jak ludzie żyli? Prawda? Ciężko sobie <laughs> wyobrazić, że tak ludzie mieli. Te pługi się nazywają sochy. Sochy. Do tych takie pługi właśnie były albo koniem ciągnione, albo krową. Ale popatrzcie, jak takim pługiem musiał rolnik w polu orać, żeby kawał pola zorać, prawda? Teraz traktor przejedzie, momentalnie zorane, a tym takim pługiem to musiał cały dzień, żeby ten kawałek pola zorać. Tam mamy siewnik do zboża. Rolnik zawieszał sobie to pudło na szyję i siał zboże. Komonto na konia, brony drewniane, ale już nowocześniejsze, bo już mają stalowe te końcówki. Ale zatrzymamy się dzisiaj w takiej izbie. Najpierw wam kilka słów o tej izbie powiem, a później... Więc tak, w takiej izbie nie było właśnie podłogi, tylko była ziemia. Ziemia była bardzo ubita, także była twarda taka podłoga. Z ziemi oczywiście ta podłoga była. Na ścianach wisiało dużo obrazów świętych. Wszystkie obrazy były poubierane kwiatami z papieru, robionymi w własnym domu oczywiście. Łóżko, jedno, bo w takiej izbie się nie mieściło dwa, jedno łóżko było. Łóżko było rozsuwane, ale w takim łóżku spało pięcioro, czworo, pięcioro ludzi. Troje spało w tamtą stronę, a dzieci nogami spały w tą stronę.
Dziadek albo babcia w takiej kanapie spała, czy spał, albo na zapiecku. Tu mamy pokazane właśnie na zdjęciu, jak dziadek śpi ze swoim wnukiem na zapiecku. Małe dziecko spało w kołysce. Tu mamy tak, tu mamy piec do gotowania obiadu. Gospodyni gotowała obiad rano, oczywiście raniutko gotowała obiad, stawiała go do bradrury i przychodzili z pola, czasem późno, po południu, ten obiad był jeszcze gorący. Bo ta bradrura tak trzymała ciepło. Tu przy tym piecu mamy od razu piec chlebowy. Piec chlebowy, gdzie pieczono chleb. Więc tak, w takiej dzieży rozczyniano ciasto. Ciasto wyrosło, wkładano do koszyczków, do mniejszego albo do większego. Wkładano ciasto, znowu wyrosło. Wysypywano na tą łopatę i tą łopatą wsuwano do nagrzanego już oczywiście pieca. Bochny chleba były bardzo duże. Chleb był bardzo szanowany. Jak okruszek chleba upadł na ziemię, to podnoszono, całowano ten chleb. I chleb był zamykany, w komorze był zamykany, żeby domownicy mieli dostępu. Gospodyni udzielała po kromeczce chleba Ale dzisiaj w tej izbie chcemy Wam jeszcze pokazać, jak się robiło masło. Bo niektóre babcie może tam jeszcze w domach waszych robią, ale to już przeważnie już zanikło, bo krów nie ma na wsi teraz. Więc tak, to jest maśniczka. Mamy kilka rodzajów maśniczki. Mamy maśniczki pierwsze, gdzie były obręcze, były robione z drzewa leszczynowego, takie drewniane. Później były już obręcze metalowe. Tak. I mamy też jeszcze taką toczoną maśniczkę. Cała z drzewa toczona. Nie z klepek, tylko z drzewa. Pokażemy Wam teraz, jak się to masło robi. Oczywiście śmietana była zbierana z mleka. Śmietanę wlewano do maśniczki. U nas się nazywała maśniczka, bo w innych miejscowościach nazywali jeszcze inaczej, maselnica. Nakładamy, jak to się nazywa?
Nakładamy.
Zapomniałam, jak to się nazywa. To, jak to się nazywa to? <laughs> No właśnie. Dlatego, o, pani będzie tu robić masło.
Tak. Ale to masło trzeba, no powiedz właśnie, jak była ciepła śmietana.
Jak była śmietana ciepła, to się robi krótko, do pół godziny. A jak była zimna, no to trzeba było do godziny, to już nieraz ręce ustawały. Rób i rób i rób. I dopiero widać było, że już zrobione i masło wyszło tu na boki.
To pani będzie robić masło, a my sobie pójdziemy do tamtego pomieszczenia, wrócimy, to powinno być masło gotowe.
A ciepła była śmietana, tak?
Ciepła była.
Ciepła. No to jak ciepła, to krótko. Będziemy jeść masło.
Czy wiecie, jak te żelazka, na co te żelazka, jak się pracowało tymi żelazkami?
Rozgrzany węgiel się tam wkładało.
Tak to do tych, o. To jest węglowy, na węgiel. Tu mamy pierwsze żelazka na duszę. Na duszę, o. To takie dusze są właśnie żelazo, w środku to się nazywa dusza. To żelazo rozgrzewało się w piecu i kleszczami wkładano do żelazka i żelazko się rozgrzewało i prasowano. Tu właśnie mamy żelazko na węgiel, tak jak mówisz, o, na węgiel żelazko. Tu mamy takie pomieszczenie przeważnie na stroje. Pierwsze mamy mundur naszego żołnierza, Adama Beresia, który przez 10 lat był kapelmistrzem orkiestry naszej dętej. Tu mamy pokazane męskie stroje niedzielne, kościelne, jak się to mówiło. Tak, w takich strojach chłopi chodzili do kościoła na różne uroczystości. Składały się ze spodni siwaków, kamizelki siwej, białej koszuli i sukmany. A tu jest strój roboczy. W takim stroju pracowano w polu. Po tej stronie mamy stroje damskie. Spódnica, fartuch, bardzo ładne bluzeczki haftowane, haftowane tylko w domu, bo to się nic nie kupowało, tylko wszystko gospodynie w swoim domu szyły, haftowały, wszystko robiły w swoim domu. I oczywiście chustki na głowę, chustki na plecy i chustki na głowę. A co tu jeszcze mamy? To może wiecie, co to jest? Skrzynia. Skrzynia, ale... O właśnie, no ktoś tam powiedział. Tak, dawna szafa właśnie, to jest dawna szafa. To jest dawna szafa. W takiej właśnie szafie skrzyni przechowywana była odzież albo szykowano wiano dla dziewczyny, gdy miała za mąż wychodzić, wiano albo posag, to w takiej skrzyni gromadzono dla dziewczyny.
Nie do spodu, tylko tak lekko ubić. Czujesz pod ręką, że jest ubite? No to dobrze, to będziemy wykładać.
Tak, wszystko się robi.
Nic się nie zmarnowało.
Nic się nie zmarnowało, nawet ta woda się nie zmarnowała, bo ta woda
Tę wodę dawało się, jak się wybrało masło, dawało się do maślanki.
tą pierwszą, a później
Bo jak była duża rodzina, to trzeba było maślanką wszystkich podzielić.
i z ziemniaczkami się tą maślaneczkę jadło. To będzie mała osełeczka.
Malutko.
Rozbiło się gdzieś. A jak nie było lodówek, przecież jak trzymali słoninę czy sadło, w komorze wisiało nieraz 2 i 3 miesiące.
I smakowało.
W komorze wisiało na szturku i się tylko szło, tylko się ucinało.
Kiełbasa wisiała. Póki się utrzymała ta kiełbasa, bo tam długo się nie utrzymała. Młodzi jak zobaczyli, że kiełbasa, to tam podchodzili później.
Ale kiełbasa była nieraz taka spleśniała z wierzchu. Nikt na to nie patrzył. Pleśń wytarł mokrą szmatą i skórkę zdjął i kiełbasę jedli. Teraz mówię, że wszystko jest teraz niezdrowe, a przedtem
To teraz ugniata się to masło, tak?
Teraz tak, trzeba go tak wszystko zebrać do jedności.
zebrać.
Sitko
Sitko.
przecedziony i na sitko kręcę, bo ono się nie chce zejść.
Śmietany musimy wylać tutaj do tego. Będziemy się jak maślanka, posiedzimy jeszcze.
Trzeba było go tak ładnie uklepać łyżką.
Coś na maślanki?
Tylko to ono się
Na pierwszy? Teraz mięso jest
uklepać łyżką, później ono powinno zrobić się taka osełka i podrzucało się, żeby ładnie ona wyszła gładziutka, równiutka, ale tego nie w tej chwili nie zrobi, bo ono się rozchodzi.
Ale masło jest dobre.
Ale masło jest.
Dziękuję.
smacznego.
I maślanka do
Wszystko było czyściutkie. No, wszystko było czyściutkie, wszystko było wymyte, także...
Dobra.
A szkoda, że to nie zejdzie, bo by to ładnie rodzice nadawali na kromeczkę chleba, ładnie się smarowało i jadło się. Ale cieniutko, bo to już trzeba było wszystkich podzielić.
A mówiła pani,
Cieniutko było, nie było grubo masła. Tak tylko, że się kromkę zatarło.
a ten chleb był swojski.
Swojski. Chleb, jaki ukroili, jak chleb ukroili, to nie dali tak, że o macie, jedźcie. Pokropili wodą, po wierzchu cukrem i takie było jedzenie. I trzeba było sobie wziąć kromkę i iść w pole. I każdy musiał być zadowolony, a teraz dzieci mają wszystkiego. Chleba, wszystkiego.
A najlepiej cukierki.
Tak.
Czekolada.
A jak już cukier był posypany, to był rarytas.
Może coś chcesz jeszcze? To tu jest dużo masła chyba. Dużo masła, bo na mnie wszystko się to masło rozeszło
No, no, no.
Rozeszło się, to dlatego.
się tak. Także tam dużo masła w tej maślance jeszcze jest.
To jest maślanka dobra, bo jest masło w środku, tak.
Maślanka na pewno dobra jest, tylko z masłem jest, bo
Same dobre rzeczy.
No smakuje wam?
no.
Tak
Tam, tylko tam jest chłopska izba, a tu jest troszkę taka już bogatsza izba. Zobaczcie, te meble są wszystkie rzeźbione. Czy łóżko, czy te kanapy są rzeźbione, zegar rzeźbiony. I te meble pochodzą od naszego księdza proboszcza, księdza Żebrackiego.
Nie jest dobre wypłukane, bo to trzeba było.
Chłopcy, ale troszkę ciszej. My teraz tutaj dalej. Tu mamy świątki z naszego kościoła parafialnego. Mamy świętego Józefa z Dzieciątkiem Jezus i świętego Joachima z Matką Boską. Te świątki są z 1735 roku, czyli mają prawie już ile lat? 1735 to mają prawie 300 lat, tak? Ma to szopkę, z którą wchodzili kolędnicy w czasie Bożego Narodzenia, w okresie Świąt Bożego Narodzenia chodzili chłopcy z szopką. W tej szopce brały udział takie lalki, kukiełki, które mamy tutaj właśnie w tym kredensie pokazane. Te wszystkie lalki, które tutaj są, brały udział w tej szopce. W jaki sposób? W taki sposób tam z tyłu stał chłopak i tą lalkę puszczał tutaj, przechodziła tutaj, kłaniała się tutaj Panu Jezusowi i przechodziła dalej. I przy tym była śpiewana taka pastorałka. Bartek wziął gąskę, Kuba barana, mać Błażej słodkiego mleka pół dzbana, Jan Gomułki porwał z półki, niosąc do Pana. I tak dalej, i tak dalej. Wszystkie te lalki były właśnie puszczane i przy tym była śpiewana taka pastorałka.
To była jedyna rozrywka na wsi. Przecież nie było wtedy światła, nie było radia, nie było telewizora. Więc bardzo chętnie gospodarze puszczali taką lalkę, taką kolendę do domu, no bo dzieci miały przy tym dużo uciechy. Bo to była jedyna rozrywka na wsi w okresie zimowym po prostu. Chodzono też po kolendzie z takim...
Tutaj mamy akcesoria wojskowe. Mamy mundur naszego rodaka, starszego sierżanta Noworula, który przeszedł akcje bojowe, był w Egipcie, w Palestynie, pod Monte Cassino. Tu są jego dyplomy, odznaczenia. Tam to jest dyplom i dostał odznakę srebrną od kustosza Ziemi Świętej w Palestynie. Tutaj ma błogosławieństwo Piusa z Rzymu. I to chcę zwrócić uwagę na to. <clears throat> To jest taka metryka śmierci. Tu jest takie przedzielone i jest tu nazwisko Noworul i numer rejestracji, numer taki jest ewidencyjny. I każdy żołnierz miał na wojnie na ręce nałożone. Jeśli zginął, to łamano i część brano i wiadomo było, kto zginął. Na przeciwległej ścianie mamy zasłużonych dla Zaczernia. No, można sobie popatrzeć. Są nauczyciele, księża, społecznicy, działacze. Na po prawej stronie na dole Rząsa Stanisław, to jest twórca muzeum. On stworzył to muzeum. Tam są zabytki, to też do oglądnięcia na zdjęciach. I tu w tych gablotach też spokojnie sobie poglądajcie. Tu jest zbiór pieniążków, pieniążki stare jeszcze, nie złota, marki polskie były XIX wieku nawet są. Dokumentacja, akty notarialne, tu są prace magisterskie, prace dyplomowe pisane między innymi w oparciu nawet już o nasze muzeum i dokumentacja, jaka tu jest złożona.
Dziadka albo babcię?
No nie mam do mojej babci niestety.
Nie.
A twoja babcia jest w Ale tu była naprawdę.
Tu jest warsztat kowalski. Wszystko, co z żelaza było robione, to wykonywał kowal. Tak, także wszystko jest, kowal wykonywał. Tu jest Kołodziejski warsztat. Kołodziej robił koła do wozu, tak, albo całe wozy. Koła oczywiście były drewniane, tak jak tutaj widzicie, takie koła były przy wozie. I warsztat bednarski, gdzie bednarz robił beczki. Warsztat, to już wiecie na pewno, jaki warsztat jest, co? Co? Jaki to był warsztat?
No co to za maszyna?
No, do czego ta maszyna służy? Do szycia, czyli to jest warsztat jaki? Krawiecki, tak, warsztat krawiecki. Maszyna stara, stara. I zapraszam na przyszłość, kiedy będziecie mieć chęć. Muzeum jest czynne w każdą niedzielę, w każdą pierwszą niedzielę miesiąca. Każdą pierwszą niedzielę miesiąca od godziny 1 do godziny 3 jest muzeum czynne. Kto ma chęć, zapraszamy.
Może jakieś eksponaty w domu odnajdziecie i podarujecie muzeum.
Wiecie, bardzo,
Bo czasami jest tak, że gdzieś tam się poniewierają takie rzeczy, prawda? A muzeum, no właśnie.
bardzo chętnie weźmiemy, jak ktoś coś znajdzie starego.
A muzeum to zadba o to. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.